Wyruszyliśmy na dwumiesięczny trip azjatycki, a nasze przygody rozpoczęliśmy od szybkiego pobytu w Dubaju. To jest Ala, która przez większość naszego wyjazdu będzie nas oprowadzać po Dubaju.
Są dzisiaj walentynki i wczoraj się umówiliśmy, że dzisiaj rano pójdę po bułeczki, żeby były świeże. Ale jeszcze się wczoraj umówiliśmy z Alicją, że to będzie dla mnie ten moment. I oprócz prezentu, który mam przygotowany dla Oli, chyba jakiś kwiatek wleci. <laughs> Musiałem kupić.
Dziękuję. Wyruszamy o 14 z jakimś właśnie takim panem, guidem, przewodnikiem, który właśnie ma nas zabrać na pustynię.
Guide.
I tyle ja wiem.
I tyle zostajesz z wiedzą, bo ja po prostu zorganizowałem nam walentynki.
Tak. Ruszamy!
I don't think funny funny.
Górę!
Kierownica nie daje rady. O kurwa, wielbłąd! Hello, hello. Ej, bo nie jadą, Ola, wskakuj, kurwa! Szybciej, oni nam spierdalają, Ola! Ja pierdolę, jazda!
Następnie udaliśmy się na kolejne pustynne atrakcje.
Powiedział, że to jego pierwszy dzień, tak żeby nas uspokoić. Ale pa, tam luźnie inni jeżdżą, nie wiem, czy to widzicie, bo jest bardzo blisko, ale... Kurde, kamera tego nie oddaje, już to widzę, że kamera tego nie oddaje.
Nie, kamera tego nie oddaje.
How many people get sick about your driving, like, you know, throwing? Depends. It's normal in your job, someone wanna throw up and that means you are a good driver.
The car doesn't smell bad, so it's
<laughs> Yeah.
<laughs>
No, we don't want to.
Ale podoba mi się, jak cię namawiają szybko. <laughs> Kalkulator jest grany, okej, thank you. <laughs> Thank you very much. On wpisał swoją kwotę i powiedział, wpisz ile możesz swoją, no.
Wiesz co? Czas jeść! O, jak to fajnie wygląda, patrzcie. Sobie ludzie siedzą na takich pufach i jedzą.
Smakuje jak suchy piach. Teraz tam weszły na środek te takie kuleczki. To jest jak taki ponczusiek.
No tak.
Ja nie wiedziałem, ale jest słodziutki.
Później czekał na nas pokaz, w którym nawet mogliśmy wziąć udział.
Gratulacje! Patrz, jak się kręci.
Się kręci w głowie od samego patrzenia.
Yeah.
It's time for dinner.
Czy nie wiem, jaki jest smak, ale już jestem zadowolony, bo jest tego...
A i masz jeszcze mojego kurczaka, załatwiłam ci drugiego kurczaka, bo to jest deal.
No to jest wyżerka, człowieku.
To jest deal, bo ja wzięłam, bo oni dają jedną porcję każdemu, a ja dostałam, więc się daje. A ten kurczaczek wygląda dobrze, więc może być good.
Okej. Czuć, że to jest takie tutejsze. Bo oni w ogóle bardzo, bardzo dużo mają takiego ciuteńkę, tak dosłownie nutki ostrości w ogóle.
Tak, bo te przyprawy.
Tak też zakończyły się nasze walentynki, a następny dzień rozpoczęliśmy od zwiedzania Marina Beach.
Dostaliśmy się na plażę do jakiejś restauracji. Tu są nasze piękne panie. Alicja o więcej niż jednej żonie w Dubaju.
No, mówię po prostu o tym, jak mi kiedyś taksówkarz opowiadał, dlaczego, jaki to ma sens i tak dalej, że oni też się z kuzynkami hajtają. Pierwsza żona, no to taka normalna, bo u nich to jest tak, że kobieta zostaje w domu, dba o dom i tak dalej. Jeżeli facet ma taką możliwość support another woman, to jest okej, żeby miał drugą żonę. Na przykład jedna nie może mieć dzieci, to on chce mieć dzieci, musi z inną zrobić sobie dzieci. Ale tej pierwszej nie zostawiasz. Zapytamy się taksówkarza, jak będziemy jechać, okej? On nam wytłumaczy.
Dobra. Ej, to jest chore, naprawdę. Podeszła po prostu Ala, zapytała, czy nas chłop weźmie. Wsiadł, nie zapytał i nas wiezie. I cyk pyczek sobie tutaj możesz słupki smażyć. To jest chyba jakby w cenie dla tych ludzi, co tu mieszkają. Ale my wyglądamy, jakbyśmy tu mieszkali. Dobra, jakiś typ nam porwał Alicję, powiedział, że coś, coś tam, chodź, chodź i jej chyba da za darmo perfumy, nawet nie wiem. Myślisz, że za darmo będzie, czy nie?
Nie.
Alicja nie wierzy w prezenty. Chodź Ola, my się odsuńmy, żeby tak nie przeszkadzać, bo tak to może coś dostanie. Co ty gadasz? Co dostałaś?
Perfum!
Jak jesteście ładną kobietą z Polski, nie daj Boże jeszcze blond włosy, szukajcie okazji, szukajcie okazji, Habibi.
Jeszcze blondynką.
In your country, you can have like more than one wife?
Yeah, it's no problem. It's 3, 2,
Hello, how are you?
4.
Okay, and can you describe like how it works exactly? If you want to have another wife, you leave the first one or you are still with her?
And the living in the same house.
In the same house.
With the two wives?
Yeah, this four wife is same house.
Okay.
Really?
And how many?
Yeah, this my house is this time is my house is 14 bedroom.
Okay.
Your house?
Yeah, this joint family is my house is living is 19 people.
Oh. How many you can have? 5, 6, 7, 8?
Four,
Is there a maximum?
4?
four, yeah,
Four is maximum.
Okay.
yeah, maximum.
Wczoraj posiedzieliśmy dłużej, pogadaliśmy sobie do 4:00. No i wstaliśmy teraz, chwilę przed 11. Alicja się źle czuje, chyba jest chora. Jesteśmy dobrymi znajomymi, więc idziemy o nią zadbać. Jak się wychodzi, to to jest przyjemnie cieplej niż w budynkach. Alicja fajnie zauważyła, że tutaj jest totalnie inaczej się odczuwa temperaturę. Tutaj 20 stopni to nie jest jak u nas 20 stopni. 20 stopni to się odczuwa mniej. Jak ostatnio było 23 stopnie, jak ja byłem w koszulce, to już miałem trochę taką myśl, że kurde, chciałbym mieć przy sobie bluzę, bo zaraz pewnie będzie mi zimno i będę chciał założyć, nie? Że już tak były te pogranicze osiągnięte. Dzisiaj w nocy wylatujemy dalej i teraz już bez Alicji sami będziemy zwiedzali no, centrum Dubaju. Najpierw jedziemy na jakiś Gold Souk, następnie stamtąd bierzemy One Dirham Boat, żeby przepłynąć rzekę za jednego dirhama, a następnie idziemy do takiego Starbucksowego centrum, w sensie tak to nazwała Alicja, żeby się kierować, że przy jakimś tam Starbucksie to jest taki <laughs> odnośnik dla nas. No i wiadomo, na sam koniec Burj Khalifa i tam fontanny. Podoba mi się też, że tutaj się taksówkę łapie na zasadzie, że ich jest po prostu bardzo dużo i jak się nie świeci, że jest zajęta, to sobie możesz wsiąść i tak się dogadujesz z ludźmi.
Kierowcy turystów bardzo lubią robić w chuja w taki sposób, że po prostu trasę sobie wydłużają. Oni tu, taksówkarze, nie mają tak jak w Polsce, że wpisują miejsce docelowe i mają nawigację, którą ty jako klient widzisz. Tylko oni znają, oni wiedzą. Wczoraj już mieliśmy taką sytuację, że Alicja musiała go zapytać, jak on jedzie, i on powiedział, że on zawraca zaraz. No ale tak kurde, powiem wam, że wydaje nam się, że mógł bez skręcenia tak, żeby zawracać, pojechać, żeby było bliżej, nie? Trzeba kontrolować, no ale jak my mamy kontrolować, jak nie mamy w tym momencie nawet internetu? A to jest ten One Dirham Boat, bo zobaczcie, jak ludzie tutaj się wpierdzielają wszyscy. Wsiedliśmy po prostu na taką łódkę, gdzie wszyscy sobie siedzą tyłem do siebie, nie ma żadnej burty, jakby. Chcesz na główkę, to skaczesz. Się nie kradnie, to po prostu masz przygotowane i jedziesz. Tu jest ten taki indyjski vibe, co? Pa, i tu kolejny płynie już. We are Bubusie on a boat.
Bubusie in Dubai.
My jesteśmy nie Habibi, tylko Habubu. I co?
Ale ciekawe.
I to jest tyle, nie? I pa, i tu teraz wyłącza lekko silniczek i w drugą stronę musimy później wrócić.
I później w drugą stronę.
Jeden dirham, a ile to trwa? Z 10 minut wszystko razem, myślę, nie?
Może trochę szybciej, ale fajnie.
Może szybciej nawet, no ale chodzi o całe zebranie, że tu wsiadasz, wysiadasz, on dojeżdża, odpływa, odpływa, odpływa.
Dajesz dirhama i let's go.
I pa, i ten już wyskakuje po prostu. Hop, hop. Wchodzimy na tę część w ogóle, do której mieliśmy dojść. Czyli to takie stragany tutejsze. Wygląda to naprawdę ciekawie. I tutaj ludzie do siebie dużo zagadują. From Poland, hello, hello.
Dzień dobry, one minute.
No, no, thank you, no, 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 thank you, thank you. Tu jest dopiero wejście do tego Dubai City of Gold. I tak wygląda wejście całe. Tu jest dużo ludzi i tu jest dużo przypraw i złota, nie? Generalnie no gold souk, no to niby chodzi o złoto. Tu masz złoto na przykład. Straganik szybko odwiedzony, zostaliśmy trochę wymacani za rączki. Hey bro, high five. Spojrzałem na jakąś koszulkę i od razu jest: Yeah, we have more Jordan, Ronaldo, Messi, Lakers, yeah, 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 Barcelona.
Dzień dobry, one minute.
Żenie, brawo, zobacz. Thank you very much.
Niestety nie był to najlepszy kokos. Następnie za cel obraliśmy odnalezienie Starbucksa i centrum, o którym mówiła Alicja. No i dotarliśmy, widzicie te budynki. I porównajcie sobie później taki Burj Khalifa i taki budynek stary z Dubaju.
Okej, robi się więcej ludzi, co? O, jest, jest. <laughs> Znaleźliśmy, to jest tutaj.
W międzyczasie zahaczyliśmy o restaurację, a teraz kierujemy się w stronę Burj Khalify.
Zjeżdżamy do metra i tu jest o tyle fajnie, że do samego zejścia na dół nie ma takich bramek jak u nas, nie? I dopiero tu się robi takie rozeznanie terenu. Okej, to jest takie stosunkowo ciemne miejsce. Są 4 platformy, czyli perony. I z każdego idziesz gdzieś indziej, a tu za mną jest kasa, w której się podchodzi i kupuje bilety.
That's fucking insane. Pierwsza rzecz jest taka, że te drzwi, one są dwuetapowe, nie? Już to rozkminialiśmy wcześniej. I one zawsze się idealnie dopasowywują. A druga rzecz jest taka, że my jechaliśmy na samym przodzie, widzieliśmy wszystko, czyli jakby nie było takiego maszynisty, jak u nas są w pociągach na samym przodzie. Czyli albo to jest jakoś zdalnie robione, zaprogramowane, albo jakieś czujniki muszą na to wszystko być. Jo pierdziele, cały pomost jest zajęty, calutki, to jest mało powiedziane. Keep moving, keep moving. Keep moving, keep moving. Wiecie, co jest najciekawsze? Że my się czujemy, jakbyśmy byli już tuż pod samą Burj Khalifą, a jesteśmy od niej jeszcze z jakichś dobrych 200-300 metrów, nie?
Upuść, A jest to ciekawe.
Ciekawe? To już jest popierdolone nieciekawe. To już jest niemożliwe do stworzenia dla mnie. W sensie możliwe, ale wiecie, o co chodzi.
Raz, dwa, trzy, cztery. No, robisz to zrób ze mną.
Dobra, tak.
Albo zrobię. Nie wiem dlaczego, ale dla mnie miasta, tak od, nie wiem, 2 lat, wydają się czymś takim jak Matrix. Że jak jestem w naturalnym miejscu, to jest super, nad morzem, nad oceanem, w górach, to wtedy czuję taką wolność i takie przyjemne uczucie, coś, czego nawet nie umiesz opisać, taki spokój. A jak jestem w mieście takim, to czuję się, jakbym była w jakimś właśnie Matrixie, w jakimś nierealnym świecie. Jest to dla mnie trochę dziwne, co nie?
Ej, czajcie, że tu nie ma takich zwykłych chodników. I teraz musimy się dostać w tą pierwszą tubę, co jest nad nami, po takiej klatce schodowej jak w Nowym Jorku, która i tak jakbyśmy wchodzili na czwarte piętro, ale tutaj to akurat bliziutko. Musimy się dostać na tą taką tubę, którą przechodziliśmy na początku, bo inaczej się po prostu nie da. Słuchajcie, plan nie wypalił, drzwi są zamknięte, nikt tędy nie przychodzi. Chłopaki tak patrzą, że jeżeli ktoś ze środka by otworzył, to byśmy mogli wejść, czyli to jest tylko wyjście, a nie wejście. O, ktoś idzie, ktoś idzie, zapukaj, zapukaj, pomachaj. Someone's walking! Go, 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 yeah, yeah!
Mamy to!
Yeah, that's a shortcut, thank you! Nigdy się tak nie cieszyłem, że mogę skorzystać z chodnika. Okej, więc Alicja poznała jakiegoś fajnego ziomeczka i byliśmy z nim na kolacji i wracamy na chatę, bo musimy na samolot. No i niestety nadchodzi czas rozłąki. Lecimy na lotnisko. Alicja pomaga nam tutaj ją wyprowadzić.
Nie. See you.
Thank you very much.
Yeah, bye.
Bye bye. It was nice to meet you. <laughs> Bye. Chłop nas podwiózł jeszcze na lotnisko, nie? Jesteśmy godzinkę szybciej niż planowaliśmy.
A już w następnym odcinku zabierzemy Was do stolicy Malezji, Kuala Lumpur. Widzimy się za tydzień.